Dzień dobry. Nazywam się Beata Wierzba i mam przyjemność bycia dyrektorem zespołu szkół o nazwie Pomorskie Szkoły Rzemiosł, technikum numer jeden i branżowej szkoły pierwszego stopnia numer jeden. To, co cechuje naszą szkołę, to to, że łączymy pasję, wiedzę i umiejętności, przekładając to na praktykę. Praktykę, która jest bardzo potrzebna w przyszłym życiu zawodowym. Jest z nami Hubert. Huberta oczywiście znacie wszyscy z filmu, jak również z naszych plakatów szkolnych.
Cześć, nazywam się Hubert, jestem przewodniczącym samorządu uczniowskiego i uczę się w zawodzie o nazwie Technik Grafiki Poligrafii Cyfrowej w klasie czwartej.
Jest z nami również Ala. Alicję może nie znacie tak bezpośrednio, ale dzisiaj rusza nasz TikTok szkolny i Ala jest jego współtwórczynią.
Cześć, mam na imię Ala, jestem wiceprzewodniczącą samorządu uczniowskiego, uczę się w zawodzie technik organizacji turystyki i zapraszam Was na nasz wirtualny spacer.
Kochani, zapraszamy, oddajemy głos do studia numer jeden, do Ani i Piotra. Zapraszamy.
Dzień dobry, tu wasze mobilne studio numer jeden. Ja nazywam się Ania Leman, jestem nauczycielem języka angielskiego oraz zawodowych przedmiotów graficznych. Jest tu dzisiaj z nami pan Piotr Pawłowski, nauczyciel zawodowych przedmiotów informatycznych, który zgodził się być moim operatorem. Wasz wirtualny spacer po naszej szkole chcielibyśmy rozpocząć właśnie tutaj, w pracowni graficznej i drukowania cyfrowego. Więcej o zawodzie technik grafiki i poligrafii cyfrowej opowie nam Asia.
Każdy przyszły grafik poznaje profesjonalne programy do grafiki. Każdy z nas rozpoczyna swoją przygodę z projektowaniem od projektu plakatu, ulotki, loga, opakowania, folderu reklamowego. Swoje projekty uczniowie mogą wykonywać w szkole i w domu, bowiem zostają wyposażeni w pakiety Adobe z licencją dla ucznia. Fajną sprawą jest też opublikowanie przygotowanych projektów elektronicznie na stronach W W W. Zatem, gdy wybierzesz ten zawód, to nauczyciele nauczą Cię, jak przygotować grafikę na potrzeby internetu, ale także na potrzeby druku. Dziękuję.
Dziękujemy Ci, Asiu, bardzo. Teraz zapraszamy do przełączenia do studia numer dwa, do pani Iwony.
Witajcie! Znajdujemy się w sali dwa A. Tutaj dzięki zastosowaniu nowoczesnej technologii oraz przy pomocy sprzętu produkty otrzymują ostateczny wygląd. O szczegóły zapytam Magdalenę.
W tej pracowni realnego kształtu nabiera to, co zaprojektowaliśmy. Nasze prace są tutaj wygrzewane za pomocą różnych urządzeń, na przykład prasy termosublimacyjnej, grawerowane na różnego rodzaju podłożach lub laminowane. To nie wszystko. To tutaj drukujemy nasze przestrzenne projekty na drukarce trzy D. Ucząc się w zawodzie technik grafiki i poligrafii cyfrowej, odkryjesz tajniki tworzenia gotowych produktów jak książki czy czasopisma. Kto wie, być może właśnie Twoje projekty znajdą się w przyszłości w prasie, telewizji, internecie lub na billboardach.
Bardzo dziękuję Magdalenie. A my teraz łączymy się ponownie z panem Piotrem i panią Anią i salą numer osiemnaście.
Halo, halo, to znowu my. Łączymy się z Wami z naszej pracowni informatycznej. To tutaj technik informatyk nabiera doświadczenia zawodowego.
Dzień dobry. Znajdujemy się właśnie w jednej, w jednej z sali komputerowych wyposażonej w dwadzieścia cztery stanowiska komputerowe, na których głównie odbywają się zajęcia praktyczne z zawodu technik informatyk. Na lekcjach zdobywamy umiejętności z zakresu projektowania, tworzenia oraz konfiguracji sieci komputerowych, jak i obsługi i administracji systemów operacyjnych, takich jak Windows, Linux czy Windows Server. W naszym zawodzie nie zabraknie również projektowania oraz tworzenia stron, aplikacji internetowych czy baz danych. Jeżeli interesuje Cię ten kier-, jeżeli interesuje Cię ten temat, wybierz właśnie technik informatyk. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo Michałowi, a teraz prosimy o połączenie z panią Iwoną.
Znajdujemy się w studiu fotograficznym. To tutaj robimy zdjęcia, ujęcia filmowe. Bliżej na ten temat opowie nam Kinga.
Każdy, kto posługuje się cyfrowym aparatem fotograficznym, musi też poradzić sobie w studiu. To właśnie tutaj przyszli technicy fotografii i multimediów wykonują sesje zdjęciowe. Tworzą portrety, fotografie reklamowe i realizują swoje pomysły. Uczą się, jak ważne jest, aby odpowiednio ustawić światła i odebrać tło. Jednak samo zrobienie zdjęć to nie wszystko. W tej szkole nauczysz się je retuszować i przetwarzać. Tworzenie fotomontaży, projektowanie banerów czy poprawne prezentowanie zdjęć w internecie to będzie Twoja codzienność. Tego nauczysz się w tej szkole.
Dziękujemy Kindze. A teraz łączymy się z salą numer siedemnaście z panem Piotrem i panią Anią.
Jesteśmy w pracowni programistycznej. Tutaj wasz kolega Kacper opowie wam, czym tak naprawdę jest technik programista.
Cześć, znajdujemy się teraz w jednej z czterech pracowni komputerowych. To tutaj najczęściej zdobywamy umiejętności praktyczne w zakresie programowania, testowania aplikacji desktopowych i mobilnych, jak i projektowania baz danych i stron internetowych. To tutaj najczęściej odbywają się zajęcia z przedmiotów zawodowych programiści. Jak widzicie, sala wyposażona, wyposażona jest w dwadzieścia cztery nowoczesne stanowiska komputerowe. Uczymy się również projekt, pisania programów w najpopularniejszych językach programowania, w takich jak C plus plus, Python, P H P oraz JavaScript, a także znajomości z innych języków, między innymi H T M L pięć, C S S oraz S Q L. Jako ciekawostkę powiem Wam, że pomysł utworzenia kierunku technik programista powstał właśnie w Gdańsku, a zebrani dzisiaj z nami nauczyciele byli współtwórcami opracowania podstawy programowej dla tego zawodu. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję Ci bardzo, Kacprze. A teraz poprosimy o przełączenie do ciemni fotograficznej do pani Iwony.
Znajdujemy się w ciemni. To miejsce dla koneserów tradycyjnej fotografii. Tu znajdziesz powiększalniki i tu możesz zrobić dzieła na miarę galerii. Bliżej o tym opowie nam Kacper.
Zapraszam Was do magicznego miejsca, którym jest ciemnia fotograficzna. Wywołujemy tu fotograficzne materiały srebrowe z aparatów analogowych, na początku negatywy czarno-białe, a z nich pozytywy, czyli odbitki. Tutaj też zajmujemy się historycznymi technikami fotograficznymi. Tego wszystkiego uczą się przyszli fotografowie i technicy fotografii i multimediów. Jeśli chcecie uczyć się w branżowej szkole pierwszego stopnia w naszej szkole, to pamiętajcie, że nauka odbywa się w systemie dualnym. To znaczy zajęcia praktyczne odbywają się u pracodawców. Uczeń ma podpisywaną umowę o pracę i za swoją pracę otrzymuje wynagrodzenie.
Bardzo dziękuję. A teraz przyłączamy się do pana Piotra i do pracowni fryzjerskiej.
Łączymy się teraz z Wami z naszej pracowni fryzjerskiej. Głos oddaję Martynie.
Cześć! Jesteśmy w pracowni fryzjerskiej, w której odbywają się zajęcia praktyczne w zawodzie technik usług fryzjerskich. W szkole branżowej pierwszego stopnia nauka odbywa się w systemie dualnym, czyli u pracodawcy. Jak widzicie, sala wyposażona jest w dwadzieścia stanowisk, przy których znajduje się sprzęt, aparaty, preparaty oraz akcesoria niezbędne do wykonywania zabiegów fryzjerskich. Marką, na której pracujemy, jest znana w świecie fryzjerstwa firma Goldwell. Na tych właśnie produktach przyszli technicy usług fryzjerskich uczą się poprawnie wykonywać zabiegi. Pod okiem nauczycieli zawodów uczymy się strzyc, modelować, farbować, a nawet projektować fryzury. Poznajemy tajniki higieny fryzjerskiej, materiałów fryzjerskich, technologii fryzjerskiej, stylizacji i wizażu. Dzięki tak kompleksowej wiedzy wyruszamy w świat z podniesioną głową. A w dodatku co roku startujemy w konkursie fryzjerskim i zdobywamy miejsce na podium. To stało się naszą taką szkolną tradycją. Zapraszamy do naszej szkoły.
Dziękujemy bardzo koleżance Martynie. A teraz prosimy o przełączenie nas do pani Iwony do studia numer dwa.
Witajcie. Tu znajduje się sala dydaktyczna, technika mechatronika. O szczegóły zapytam ucznia Dominika.
Witajcie. Jednym z najnowocześniejszych zawodów realizowanych w naszej szkole jest technik mechatronik. Podczas nauki nauczysz się pro projektowania, uruchamiania, sterowania i analizowania układów elektrycznych, elektronicznych, układów pneumatycznych i hydraulicznych. Mechatronika łączy w sobie mechanikę, elektrykę, automatykę i informatykę.
Dzięki teorii, kiedy nauczysz się stosować w praktyce, staniesz się wykwalifikowanym mechatronikiem, fachowcem w tej nowoczesnej dziedzinie. Zajęcia praktyczne odbywają się w sąsiadującym z nami budynku Centrum Kształcenia Zawodowego. Ten zawód ma szerokie zastosowanie w różnych branżach przemysłowych, dlatego warto zdecydować się na uczęszczanie do naszej szkoły.
Bardzo dziękuję. A teraz zapraszam Was do pracowni cukierniczo-piekarniczo-kucharskiej do pani Ani i pana Piotra.
Znajdujemy się w pracowni cukierniczo-piekarniczo-kucharskiej, gdzie nasi uczniowie zgłębiają tajniki gotowania i poszerzają swoją wiedzę.
Witajcie! W tej pracowni uczą się przyszli kucharze, piekarze i cukiernicy, którzy poznają tajniki sporządzania potraw z różnych stron świata. Uczą się łączyć składniki zgodnie z poznaną na zajęciach recepturą, a także według własnych przepisów.
Rozwijają swój talent kulinarny i zamiłowanie do tworzenia nowych, jeszcze nieodkrytych potraw. Tutaj pieką, smażą, gotują i serwują potrawy, desery, napoje i różne słodkości. Oczywiście z zachowaniem bezpieczeństwa i higieny pracy.
Słowa Salvadora Dali „można nie jeść w ogóle, ale nie można jeść źle” są odzwierciedleniem naszej pasji do sporządzania potraw, jakich wy nauczycie się w trakcie pobytu w tej szkole.
Przypominam, że w szkole branżowej nauka odbywa się w systemie dualnym, to znaczy zajęcia praktyczne u pracodawcy z wynagrodzeniem.
Zapraszamy!
Dziękujemy Wam bardzo. To było już nasze ostatnie spotkanie, a teraz prosimy o przełączenie nas do pani Iwony.
Witajcie. Znajdujemy się w pracowni Technika Obsługi Turystyki. Tu poznacie supermoce podróżnicze pani Asi. O zawodzie opowie nam Nikola i Natalia.
Cześć, mam na imię Nikola i jestem turystką. To znaczy uczę się w zawodzie technik organizacji turystyki. To jest nasza pracownia, w której uczymy się, jak obsłużyć klienta od momentu przyjęcia zlecenia na zorganizowanie wycieczki, poprzez zaplanowanie jej, skalkulowanie kosztów, aż do realizacji i rozliczenia.
Robimy to w nowoczesny sposób, na przykład za pomocą map myśli, escape roomów, gier oraz symulacji biznesowych, ale najfajniejsze są sketchnotki. Na zajęciach terenowych wcielamy się w przewodników i pilotów. Mamy też lekcje, na których się bawimy, na przykład w dentystę, tańczącego osiołka lub detektywa.
Więc jeśli chcecie dowiedzieć się, jak zorganizować wycieczki, czym różni się e, przewodnik od pilota, albo co to są sketchnotki, a przy okazji zwiedzić wiele ciekawych miejsc w Polsce i na świecie, zapraszamy do naszej szkoły.
Dziękuję. A teraz łączymy się z siłownią i panem Błażejem.
Cześć, witam Was ponownie, tym razem z siłowni. Funkcjonuje ona od dwóch lat i jest tu wiele nowoczesnych sprzętów. Różnego rodzaju ławeczki, ciężary wolnostojące, atlasy, brama i sprzęty wielofunkcyjne. Na naszej siłowni rozwiniecie swoje wszystkie partie mięśniowe. Tu zrobicie klatę. Tam zrobicie nogi, a tu zrobicie biceps. Spędzamy tutaj aktywnie zajęcia wychowania fizycznego. Nasza szkoła oprócz tego, że przygotuje Was do życia zawodowego, to również zadba o Waszą sylwetkę. Nasi nauczyciele od wychowania fizycznego posiadają ogromną wiedzę na temat ćwiczeń i budowania sylwetki. Także gwarantuję Wam, jak przyjdziecie do naszej szkoły, to nie będziecie zawiedzeni lekcjami W F u. Mamy także strefę cardio, którą zobaczycie później. A teraz zapraszam Was na salę gimnastyczną i oddaję głos do studia numer dwa do pani Iwony.
Szkoła, jak wiesz, to nie tylko nauka. Gdzieś trzeba rozładować emocje i doładować dawkę zdrowia. Coś na ten temat wie pan Krzysztof.
Cześć Iwona. A Was witam serdecznie na sali gimnastycznej. I chcę Wam powiedzieć tylko jedno. Nie tylko głowa chodzi do szkoły. Ania i Paulina coś o tym wiedzą.
To właśnie tutaj będziecie kształtować swoje ciała.
Siatkówka, koszykówka.
Piłka nożna, hokej.
No i oczywiście gimnastyka.
No tak, chłopaki znowu zajęli salę.
Może to i lepiej. My pójdziemy na siłownię ze strefą cardio.
Albo nakryte korty tenisowe.
Możemy też i zagrać w ping-ponga na auli.
Może pójdziemy na boisko wielofunkcyjne. Najpiękniejsze w Trójmieście.
Najpiękniejsze w Trójmieście.
Dziękuję bardzo, dziewczyny. Dziękuję.
Ja również dziękuję. Ja się z wami już żegnam, a zapraszam teraz na strefę cardio do pana Błażeja.
Kochani, i to jest ostatnie miejsce, które chcieliśmy Wam pokazać, naszą strefę cardio, strefę, którą, o której wspominał Hubert. Tutaj łącze może być trochę gorsze, ponieważ jesteśmy dość nisko usytuowanym miejscu w szkole, gdzie, gruby, gdzie mury mają grubość ponad jednego metra. Mam nadzieję, że zainteresowaliśmy Was naszą ofertą, naszą szkołą. Pomorskie Szkoły Rzemiosł to naprawdę fajne szkoły, polecamy je. Takich miejsc, które chcielibyśmy pokazać, jest dużo więcej, ale nie mamy na to czasu. Ale oczywiście, jeśli macie ochotę nas o coś zapytać, to jesteśmy do dyspozycji drogą e-mailową. Nasz adres to p s r małpa p s r kropka g d a kropka p l. Jesteśmy na Messengerze, ale również zapraszamy Was do obserwowania naszego Facebooka szkolnego, TikToka, który dzisiaj ruszył, czy Instagrama, gdzie macie pracę naszych uczniów. Pamiętajcie, dobry zawód, lepsza przyszłość. Mam nadzieję do zobaczenia we wrześ-, we wrześniu, wrześniu tego roku, wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapraszamy. Do zobaczenia. Pa!